Nazywam się Marta i mam sześćdziesiąt pięć lat. sześćdziesiąt pięć lat wypełnionych pracą, troską i, o ironio, budowaniem czegoś, co stało się zarzewiem konfliktu, który ledwo zdołałam przewidzieć. Mój dom stoi w sercu Krakowa, kamienica z duszą, którą odziedziczyłam po matce i w którą włożyłam każdą złotówkę oszczędności, każdą kroplę potu. Przez całe życie pielęgnowałam w sobie przekonanie, że rodzina to najważniejsza wartość, a moja fortuna, skromna czy nie, ma służyć moim dzieciom i wnukom. Czasem jednak życie zmusza do rewizji nawet najświętszych zasad, a miłość matczyna musi ustąpić miejsca brutalnej prawdzie o charakterze. Dziś wspominam moment, w którym po raz pierwszy poczułam, że ta kamienica, te lata wysiłku, obróciły się przeciwko mnie. Siedziałam w eleganckim, nieco zbyt poważnym biurze mojego prawnika, pana Piotra. Ściany były obite ciemnym drewnem, a ciszę przerywał tylko cichy szum klimatyzacji. Mój syn, Paweł, siedział obok mnie. Przystojny, trzydziestokilkuletni mężczyzna, który od zawsze uważał, że świat jest mu coś winien, a ja, jego matka, jestem głównym dostawcą tych dóbr. Przyszliśmy, by omówić wstępny szkic testamentu. Nic naglącego, po prostu chciałam mieć wszystko w porządku po drobnej, acz niepokojącej hospitalizacji. Paweł od początku był zdenerwowany. Ciągle wiercił się na krześle, popijając wodę i zerkając na zegarek, jakby czas poświęcony na moje sprawy był czasem straconym dla jego własnych, ważniejszych biznesów. Mamo, spójrzmy prawdzie w oczy, powiedział w pewnym momencie, przerywając panu Piotrowi, gdy ten omawiał opcję darowizny z prawem dożywotniego mieszkania. Jego ton był pełen zniecierpliwienia i protekcjonalności. Te wszystkie skomplikowane klauzule, po co to? Wiadomo, że kamienica i tak będzie moja. Po co utrudniać sobie życie? Ty powinnaś cieszyć się emeryturą, a ja zająć się zarządzaniem tym majątkiem. Ja mam głowę do interesów, a to wymaga szybkiego działania. Pan Piotr, starszy, siwy mężczyzna o łagodnym spojrzeniu, tylko skinął głową, odkładając na bok dokumenty. Czułam, jak krew napływa mi do policzków. To nie była prośba. To było stwierdzenie faktu, narzucone mi z góry. Pawełku, zaczęłam spokojnie, choć w środku gotowała się we mnie złość. To są moje oszczędności, mój dom. Muszę mieć pewność, że to, co zbudowałam, będzie bezpieczne i że ja też będę bezpieczna. Wtedy to powiedział. Słowa, które wyryły mi się w pamięci, a które stały się tytułem tej opowieści, którą teraz dzielę się z wami. Starsze osoby nie powinny decydować o majątku, powiedział syn.
Prawnik tylko się uśmiechnął. Poczułam uderzenie chłodu. Nie usłyszałam tego po raz pierwszy, ale wypowiedziane w biurze prawnika, w kontekście mojej własnej śmierci, zabrzmiało jak wyrok. Byłam dla niego przeszkodą, starym meblem, który blokuje przepływ gotówki. Jego argument był jasny. Mój wiek czynił mnie niekompetentną, a zatem niegodną posiadania własności. W moim sercu zagościła lodowata pustka, ale moją uwagę przykuła reakcja pana Piotra. Nie był to uśmiech drwiący, ani wesoły. To był uśmiech pełen głębokiej wiedzy, uśmiech człowieka, który widział już takie sytuacje setki razy i wiedział, jak się kończą. Uśmiech ten był dla mnie jak sygnał. Wciąż masz karty w ręku, Marto. Pan Piotr odchrząknął i spojrzał na Pawła. Panie Pol, pani Marta jest w pełni sprawna umysłowo. Zgodnie z prawem, ma pełną zdolność do czynności prawnych. Jej decyzje są wiążące i, muszę przyznać, niezwykle przemyślane. Odetchnęłam, czując ulgę, ale jednocześnie uświadamiając sobie, że to Paweł miał rację, on uważał, że jestem przeszkodą. I to właśnie w tej chwili podjęłam decyzję, że zmienię całą koncepcję mojego testamentu. Nie pozwolę, aby lata mojej ciężkiej pracy stały się tylko narzędziem w rękach kogoś, kto okazuje mi tak mało szacunku. Zaczęłam od nowa, tym razem myśląc o sobie. To bardzo osobista historia, pełna bólu i nadziei. Opowiadam ją, ponieważ wiem, że wiele z was, starszych kobiet i mężczyzn, boryka się z podobnymi problemami, z presją oczekiwań, poczuciem, że przestajecie być ważni. Wysłuchajcie mnie do końca, bo ta opowieść ma w sobie ukrytą siłę. Czasem, kiedy czuję się przytłoczona tym wszystkim, przypominam sobie, że tam gdzieś, daleko w Polsce, albo może nawet na drugim końcu świata, słuchają mnie ludzie. Dlatego, proszę was, zróbcie mi małą przyjemność. Opowiedzcie mi w komentarzach, skąd dokładnie słuchacie mojej historii. Wasze małe, wirtualne cześć to dla mnie ogromne wsparcie. I jeśli podoba wam się to, jak dzielę się swoimi przeżyciami, zasubskrybujcie ten kanał i dajcie łapkę w górę, aby moja historia dotarła do większej liczby osób, które tak jak ja, potrzebują usłyszeć, że nie są same. Po powrocie do domu, długo siedziałam sama w kuchni, popijając gorącą herbatę. Wspomnienia zalewały mnie falą. Przypomniałam sobie, jak po śmierci męża, Jurka, musiałam przejąć prowadzenie rodzinnej firmy. Były to lata wyrzeczeń. Niewiele spałam, musiałam doglądać wszystkiego, od rachunków, przez zatrudnianie pracowników, aż po negocjacje z dostawcami. Wtedy Paweł był mały. Rozpieszczałam go. Może za bardzo?
Może to ja zasiałam w nim ziarno przekonania, że pieniądze i luksus przychodzą bez wysiłku? Pamiętam, jak kupił swój pierwszy, drogi samochód. Mamo, to inwestycja w mój wizerunek, powiedział, oczekując, że się ucieszę. Nie ucieszyłam się. Martwiłam się, że zbyt wcześnie smakuje luksusu, na który jeszcze nie zapracował. Ale wtedy to była tylko matczyna troska. Teraz, po słowach wypowiedzianych w biurze prawnika, wiedziałam, że to nie troska, a chciwość. Następnego dnia zadzwoniłam do pana Piotra. Był zdziwiony. Pani Marto, myślałem, że potrzebuje pani czasu, by przemyśleć. Nie, przerwałam mu stanowczo. Przemyślałam już wszystko. Chcę, żeby pan przygotował nową wersję testamentu, a w zasadzie powiernictwo. Chcę zabezpieczyć swój majątek przed mną, przed moimi błędami, ale przede wszystkim przed moim synem. Rozumiem. Proszę mi opowiedzieć, co dokładnie ma się stać z kamienicą po pańskiej śmierci, a co ważniejsze, co z niej ma pan za życia? Jego głos był neutralny, profesjonalny, ale wyczuwałam w nim cichą aprobatę. Wiedział, że uśmiech, którym obdarzył Pawła, był sygnałem dla mnie. Chcę powołać fundację, powiedziałam, ledwo słysząc własny głos emocji. Fundację imienia mojego męża, Jurka, która będzie wspierać młodych, zdolnych rzemieślników. Kamienica ma przejść pod zarząd tej fundacji. Zyski z wynajmu mają iść na stypendia. Ale jest jeden warunek. Do końca mojego życia ja zachowuję pełne prawo do użytkowania, czyli użytkowanie, usus fructus, użyłam łacińskiego terminu, by podkreślić swoją determinację. Będę tam mieszkać, pobierać część dochodów na życie i zarządzać fundacją. Paweł dostanie tylko część mojego oszczędności, to co mu się należy za trud wychowania, ale bez dostępu do kamienicy. To była decyzja mojego życia, moment, w którym przestałam być tylko matką, a stałam się znowu Martą, właścicielką, kobietą, która decyduje. Ten mały uśmiech prawnika stał się dla mnie motywacją. Udowodnię synowi, że stary człowiek nie tylko ma prawo, ale i mądrość, by decydować o własnym życiu i dziedzictwie. Nie chodziło o karę, chodziło o szacunek. Ciąg dalszy nastąpi. Przygotowanie formalności związanych z powołaniem fundacji i przekazaniem jej majątku było procesem żmudnym, wymagającym nie tylko prawniczej precyzji, ale i stalowych nerwów. Pan Piotr, mój prawnik, okazał się nieoceniony. Nie tylko prowadził mnie przez labirynt przepisów polskiego prawa spadkowego i cywilnego, ale pełnił też rolę mojego cichego powiernika. Pani Marto, to jest poważna decyzja.
Fundacja jest niezależna. Po jej ustanowieniu majątek nie będzie już częścią pańskiego spadku. Jest to forma ochrony, ale też i definitywne zerwanie z tradycyjnym przekazaniem majątku w linii prostej, ostrzegał mnie, upewniając się, że rozumiem konsekwencje. Rozumiem, panie Piotrze, odpowiedziałam mu pewnie. I tego właśnie chcę. Paweł potrzebuje lekcji. Lekcji szacunku. A kamienica potrzebuje celu, większego niż tylko zaspokajanie cudzych ambicji. Mieszkam w tej kamienicy od pięćdziesięciu lat. Każda cegła, każdy skrzypiący stopień schodów to historia. Zaczęłam od gruntownej renowacji. Nie była to zmiana kaprysna, lecz strategiczna. Paweł, dowiedziawszy się, że wydaje sporą sumę na modernizację instalacji, wpadł w furię. Mamo, to marnotrawstwo. Powinnaś oszczędzać te pieniądze. Kiedy ja to przejmę, planowałem to sprzedać deweloperowi i postawić apartamentowiec. Ta kamienica to relikt przeszłości. Krzyczał przez telefon. Zachowałam spokój, którego on nie potrafił znaleźć. Paweł, to jest mój dom. I dopóki żyję, to ja decyduję, w co inwestuję. A inwestuję w to, by ten relikt był bezpieczny i by jeszcze długo stał w Krakowie. Jego irytacja była dla mnie potwierdzeniem, że obrałam właściwą ścieżkę. Nie chodziło mu o moją przyszłość, lecz o jego. W jego oczach każda złotówka wydana na renowację była złotówką usuniętą z jego kieszeni. Przez kolejne miesiące mój plan fundacji nabierał kształtów. Nazwałam ją Fundacja Rzemieślnicy Krakowa imienia Jurka Kowalskiego. Mój mąż był stolarzem, człowiekiem o złotych rękach, ale nigdy nie miał wsparcia finansowego, by rozwinąć skrzydła. Chciałam, aby jego pamięć stała się pomocą dla tych, którzy mają talent, ale brakuje im środków. Musiałam starannie wybrać zarząd fundacji. Zdecydowałam się na osoby spoza rodziny, księgową, historyka sztuki i emerytowanego mistrza rzemiosła. Wiedziałam, że tylko ludzie niezwiązani ze mną emocjonalnie, a związani z ideą, będą w stanie kierować fundacją w sposób etyczny i efektywny. Oczywiście, ja sama, zgodnie z aktem powiernictwa, miałam być dożywotnim członkiem zarządu, z prawem decydującego głosu w sprawach związanych z majątkiem. To była moja polisa ubezpieczeniowa. Paweł widywał się ze mną rzadziej. Kiedy przyjeżdżał, starał się być uroczy, zbyt uroczy. Pytał o moje zdrowie, przynosił kwiaty, a potem, niby od niechcenia, wypytywał o testament i dokumenty. Czy wszystko już załatwione, mamo? Pan Piotr to chyba długo ciągnie. Też mi prawnik, mówił, próbując wzbudzić we mnie niepokój. Uśmiechałam się wtedy, ale nie tym uśmiechem zadowolenia, a raczej uśmiechem kogoś, kto zna prawdę.
Wszystko pod kontrolą, Pawełku. Wiesz, pan Piotr jest bardzo dokładny. To ważne, bo to sprawa na całe życie. Moje życie i, i przyszłość tego domu. Ta podwójna gra była dla mnie wyczerpująca. Kochałam go. Kochałam mojego syna. I to właśnie ta miłość sprawiła, że nie zostawiłam go z niczym. W akcie fundacyjnym znalazła się klauzula, która zapewniała Pawłowi i mojej córce, Kasi, która zawsze stała po mojej stronie, choć cicho, pewną sumę pieniędzy z moich prywatnych oszczędności, jako wyraz wdzięczności i miłości matki. Była to kwota skromna w porównaniu z wartością kamienicy, ale wystarczająca na start dla Pawła, by mógł udowodnić, że potrafi coś osiągnąć bez spadku. To nie była kara, to było odcięcie pępowiny. To była szansa na niezależność, której on, zaślepiony chciwością, nie widział. Pewnego popołudnia pan Piotr przyszedł do mnie do domu. Nie wziął za to dodatkowej opłaty. Pani Marto, jestem pod wrażeniem pani determinacji. Akt powołania fundacji jest już zarejestrowany. Jest to nieodwołalne. Przepisała pani kamienicę na rzecz fundacji, a dla siebie ustanowiła pani użytkowanie na czas życia. Oficjalnie nie jest pani już jej właścicielką, ale ma pani pełne prawo do zamieszkania, zarządzania i pobierania dochodów do końca swoich dni. Nikt, nawet fundacja, nie może pani stąd usunąć. Pani majątek jest bezpieczny. Czułam, jak spada mi z serca ogromny ciężar. Spojrzałam na wiszący na ścianie portret Jurka. Zrobiłam to dobrze, pomyślałam. Zrobiłam coś trwałego i sensownego. Paweł oczywiście nadal nie wiedział nic. Był coraz bardziej zniecierpliwiony. Zadzwonił do mnie pewnego wieczoru, a jego głos drżał z gniewu. Mamo, dlaczego pan Piotr nie chce mi nic powiedzieć o dokumencie? Powiedział, że jest poufny i że muszę czekać. Bo tak to działa, synku, odpowiedziałam spokojnie. Dokumenty testamentowe są prywatną sprawą. Cierpliwość jest cnotą, której ci brakuje. Nie mogłam mu powiedzieć. Musiałam czekać na odpowiedni moment, moment, który nadejdzie niebawem, gdy on wreszcie zrozumie prawdziwą siłę starszego pokolenia. To nie jest o decydowaniu, to o mądrości. To o tym, że majątek należy do tego, kto potrafi go uszanować, a nie tylko chcieć. Fundacja jest mądrym pomostem między przeszłością a przyszłością, a ja jestem jego strażniczką.
Zaczęła się nowa era mojego życia, era niezależności i spokoju, którą wywalczyłam sobie sama, pomimo oporu najbliższych. Ciąg dalszy nastąpi. Dzień odczytania testamentu, a w zasadzie ostatniej woli, nadszedł niespodziewanie szybko. To było kolejne spotkanie w biurze pana Piotra, choć tym razem atmosfera była ciężka i napięta. Nie z powodu mojego stanu zdrowia, czułam się lepiej niż kiedykolwiek, naładowana nową energią i poczuciem sensu, ale z powodu niecierpliwości Pawła. Siedział, ubrany w drogi, źle skrojony garnitur i co chwilę zerkał na zegarek, jakby odczytanie testamentu było tylko formalnością przed przejęciem kamienicy i szybką transakcją sprzedaży. Jego twarz była kamienna, bez cienia empatii, bez cienia troski o moją przyszłość. Obok niego moja córka Kasia siedziała cicho, trzymając mnie za rękę. Była zmartwiona, ale ufała mi. Pan Piotr rozpoczął formalnie, odczytując wstęp i potwierdzając moją pełną zdolność do czynności prawnych. Kiedy doszedł do meritum, Paweł poprawił się na krześle, niemalże sycząc z niecierpliwości. Zgodnie z wolą pani Marty Kowalskiej zaczął pan Piotr, a jego głos był spokojny i miarowy, większość jej ruchomego majątku, kont bankowych oraz osobiste oszczędności zostały podzielone na dwie równe części, przeznaczone dla pana Pawła Kowalskiego oraz pani Katarzyny Kowalskiej, jako spadek ustawowy, wyraz matczynej miłości. Paweł skinął głową z zadowoleniem. No, wreszcie mruknął pod nosem. A co z kamienicą? Przejdźmy do najważniejszego. Pan Piotr się nie śpieszył. Spojrzał na Pawła, a w jego oczach nie było już uśmiechu. Była to chłodna, prawnicza powaga. Jeśli chodzi o nieruchomość, położoną przy ulicy Grodzkiej, to kamienica ta nie jest już częścią majątku spadkowego pani Marty Kowalskiej. W biurze zapadła cisza. Tylko Paweł zdawał się nie rozumieć. Co pan mówi? Jak to nie jest? To błąd. Musiała mi to zapisać. Gdzie jest aneks? Pan Piotr odłożył testament i wziął do ręki inny, oprawiony dokument. Panie Pol, pani Marta, korzystając ze swojej pełnej zdolności do czynności prawnych, o której tak wyraźnie pan powątpiewał, kilka miesięcy temu podjęła decyzję o powołaniu Fundacji Rzemieślnicy Krakowa imienia Jurka Kowalskiego. Zaczął czytać fragment aktu notarialnego. W miarę jak prawnik odczytywał kolejne punkty o celu fundacji, o jej zarządzie, o jej misji wspierania młodych rzemieślników, twarz Pawła zmieniała się. Najpierw było to niedowierzanie, potem wściekłość, a na koniec lodowata złość. Kamienica została nieodpłatnie przekazana na rzecz tejże fundacji, co oznacza, że stała się jej własnością.
W zamian pan Piotr podniósł palec, by podkreślić najważniejszy punkt. Pani Marta Kowalska ustanowiła dla siebie na czas życia prawo użytkowania, usus fructus, co daje jej pełne prawo do zamieszkania, zarządzania nieruchomością i pobierania dochodów z najmu, do samego końca. Krótko mówiąc, kamienica jest zabezpieczona, a pani Marta jest bezpieczna. Z prawnego punktu widzenia nie jest pani już właścicielką, ale jest pani jej nieusuwalną panią dożywotnią. Paweł zerwał się z krzesła. To nielegalne. Starsze osoby nie powinny decydować o majątku. Ona nie była w pełni władz umysłowych, kiedy to robiła. Ona nie może pozbawić mnie mojego dziedzictwa. Wtedy do akcji wkroczył pan Piotr, a jego głos stał się twardy jak lód. Proszę usiąść, panie Pol. Pańskie twierdzenie to pomówienie. Nie tylko pani Marta była w pełni władz umysłowych, co potwierdza szereg dokumentów, ale jej decyzja jest dowodem na niezwykłą roztropność i dalekowzroczność. Kiedy powiedział pan, że starsze osoby nie powinny decydować o majątku, pani Marta zdecydowała się chronić ten majątek przed kimś, kto chciał go tylko spieniężyć, a nie uszanować jego historię. To była jej suwerenna decyzja. Spojrzał na mnie, a tym razem w jego spojrzeniu był głęboki, pełen szacunku uśmiech, ale nie ten sprzed miesięcy. Ten był uśmiechem triumfu moralnego. Uśmiech, który mówił, zrobiła pani to, co należało. Paweł, powiedziałam cicho, ale mój głos rozniósł się po biurze. Fundacja ma na celu kontynuowanie dziedzictwa, wspieranie rzemieślników, ludzi pracy. To był dom mojego ojca i twojego dziadka, stolarza. Ty chciałeś go zburzyć i zbudować kolejny bezduszny blok. Pokazałam ci, że nie jesteś jeszcze gotów, by przejąć odpowiedzialność. Pieniądze, które dostaniesz, są na start. Udowodnij, że potrafisz na coś zapracować sam. Wtedy dopiero będziesz godzien dziedzictwa. Paweł nie powiedział już nic. Chwycił kopertę z moimi oszczędnościami, którą wręczył mu pan Piotr, i wybiegł z biura, trzaskając drzwiami. Kasia podeszła do mnie i uścisnęła. Dobrze zrobiłaś, mamo. Kocham cię, kropka. Pan Piotr skinął głową. Pani Marto, gratuluję. To jest najlepsza forma zabezpieczenia, jaką mogła pani wybrać. Zabezpieczyła pani siebie, pamięć po mężu i samą kamienicę. Spełniła pani wolę starszego pokolenia i wyznaczyła cel dla przyszłego.
Wyszłam z biura prawnika. Był piękny, słoneczny dzień. Czułam się wolna i silna. Może mój syn się jeszcze zmieni. Może kiedyś, gdy spojrzy na fundację, którą stworzyłam, zrozumie, że majątek nie jest tylko zbiorem cyfr, ale dziedzictwem, które trzeba pielęgnować. Jestem Martą. Mam sześćdziesiąt pięć lat i właśnie udowodniłam, że starsze osoby nie tylko mogą, ale wręcz powinny decydować o swoim majątku, bo niosą w sobie mądrość, której młodym często brakuje. Moja historia jest dowodem na to, że nigdy nie jest za późno, by odzyskać godność i kontrolować swoje życie. Zawsze walczcie o szacunek. I tak kończy się moja opowieść. Jeśli macie podobne doświadczenia lub ta historia poruszyła was, proszę, zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie komentarz. Chciałabym wiedzieć, że to, co przeszłam, ma sens i że dotarło do tych, którzy tego potrzebują. Dziękuję wam za wysłuchanie.